Here you are.
Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, witam was w grze, która nazywa się Wuthering Waves, serii o tym samym tytule. Ludziska jest posłucha straszna, więc będziemy rozbebeszali powolutku, powolutku, co do opowiedzenia mamy, a nie jest tego dużo, więc zacznijmy od stwierdzenia, że w krainie deszczowców u nas jest już spokojnie, wreszcie Polski powinno być mniej lub bardziej spokojnie, więc mam nadzieję, że już wszyscy są cali, zdrowi i bezpieczni, a tam gdzie się podziało źle, to będziemy coś kombinowali według, no podług naszych możliwości na tyle, na ile możemy. Stream charytatywny prawdopodobnie się odbędzie w następny weekend. Jak wszystkim będzie pasowało i będziemy wiedzieli co, gdzie, ile i ile potrzebujemy, jak potrzebujemy, to wtedy będziemy, wtedy będziemy błagali o pomoc dosłownie. To jest jedno. Druga sprawa jest z rolowaniem. Widzimy się już dwudziestego dziewiątego. Zakier oraz Darksmite trzymają listę. Momencik, to jest za trzy dni, tak? dwudziestego szóstego jest ten odcinek, ja dwudziestego piątego nagrywam, to jest dwudziesty siódmy, ósmy i dziewiąty. Wchodzi aktualizacja i będzie ShoreKeeper. Co najmniej trzydzieści rolek, internet na tyle dobry, by móc mi streamować to, co ja mam streamować dalej, oraz zgodu rodzica trzyma listę Zakier oraz Darksmite. Zapraszam na wspólne rolowanie i tym się zajmiemy za momencik, bo jest troszkę, troszkę chaosu w tym temacie, więc to odgrzebiemy łopatką. Ale najpierw tak, stream będzie również dzień wcześniej, dwa dni wcześniej, dwudziestego siódmego o trzynastej trzydzieści, jeżeli gracie w Genshina, to będzie stream z tłumaczenia do aktualizacji pięć jeden i zobaczymy, co tam się dzieje. I chciałbym zapytać się przy okazji o jedną rzecz, która tak zahacza między Genshinem a WuWą, bo program partnerski do Wuthering Waves, ogólnie program partnerski od Kuro Games jest jednym z lepszych, jaki istnieje. Płacą faktycznie content, z tego co słyszałem, bo ja nie jestem w tym programie oczywiście, bo gadam o likach, więc nie bardzo mogę, ale płacą content kreatorom za robienie contentu, jeżeli są zasięgi, jeżeli są tam odpowiednie rzeczy, to z tego co rozumiem, content kreatorzy coś z tego mają, w przeciwieństwie do twórców genshinowych i od Hoyo gierek, którzy dostają może primogemy, a może nie, bo tam jest wyścig szczurów i naprawdę nie jest dobrze. Powiedziałbym, że jest bardzo źle. Więc sytuacja jest taka, że no tutaj ten program partnerski jest fajny, tamten program partnerski jest beznadziejny i w, w dniu, kiedy ja nagrywam te słowa, czyli wczoraj z waszej perspektywy, Hoyo wbiło nóż w plecy wszystkich swoich twórców z oficjalnego programu partnerskiego, bo już wam tłumaczę, co się stało, ale to, co się podziało, jest hardkorowe, jeżeli jesteście twórcą, bo jeżeli jesteście graczem, normalnym użytkownikiem gierki, to jest takie jej, zmiana na plusy. Jeżeli jesteście twórcą oficjalnym, to jest takie właśnie Hoyo zmasakrowało całą moją karierę YouTube'ową, czy tam na Twitchu, czy whatever. Chodzi o to, że content kreatorzy od Hoyo do Genshina przez ostatnie cztery praktycznie lata dostawali prikaz raz, nie wolno im gadać na temat leaków, spekulacji, spoilerów, to jest normalka, dlatego ja nigdy nie byłem, nigdy nie będę oficjalnym content kreatorem, czy to z Genshina, czy to z jakiejkolwiek innej gierki, nie, nie uśmiecha mi się. Dwa, nie powinni gadać na temat różnych teorii, teorii fabularnych, to nie zagłębiamy się w tą stronę, bo jeżeli teorie są poprawne, to jest zahaczające o spekulacje i spoilery, więc jest no-go, totalnie no-go, a jeżeli nie jest poprawne, To jest niemile widziane, bo wprowadzamy odbiorcę w błąd, więc to, na co Hoyo kładło nacisk, to jest, żeby oficjalni content kreatorzy szli i robili poradniki, jak składać postacie, na przykład jak przechodzić jakiś tam kawałek contentu i tak dalej, i tak dalej. Z contentem, no coraz mniej poradników jest potrzeba, bo jest tak prosty, że leci się totalnie na speedzie. Jeżeli chodzi o poradniki tworzenia postaci, no to wczoraj, na, dzisiaj z mojej perspektywy, ale wczoraj z waszej, na Developers Discussion podali informację, że teraz będzie system składania postaci, wbijacie tu sobie w to, co chcecie na postać założyć, dajecie preferowane i on wam wybiera w zależności od tego, jakie staty powinno mieć, z jakiego setu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, co levelować, jak levelować, więc system automatycznie kliknięciem sugeruje wam, co powinniście gdzie założyć, żeby mieć jak najlepsze wyniki, więc w tym momencie wszyscy content kreatorzy, którzy od czterech lat przygotowywali swój content, żeby robić informacje na temat postaci i jak to składać, im się wysypało, bo nie ma dla nich miejsca, nikt nie będzie szukał ich kontentu, nikt nie będzie się interesował tymi rzeczami, jeżeli robią to jednym, dwoma, trzema przyciskami w grze. Nie powstanie myśl w ich głowie, że trzeba by było sprawdzić, jak to zrobić, jeżeli to się da zrobić lepiej. Nie, bo system za was robi, automatycznie podpowiada wam wszystko. Hoyo bardzo mocno nacisk kładło, czyli no, mamy tutaj ludzi, którzy byli w oficjalnym programie partnerskim, więc wiedzą, o czym ja mówię. Bardzo mocny nacisk był na to kładziony, żeby robić te poradniki na temat tworzenia postaci. To jest to, na czym macie budować swój content, a potem im to zabrano, zostawili teraz mnóstwo ludzi na lodzie, więc to wysypie całą społeczność genshinową od tej strony. I zastanawiam się, jak to wygląda w WuWie, bo WuWa jest troszeczkę bardziej wymagającą gierką, w której no może nie trzeba jakoś wybitnie dużo więcej myśleć, ale jest więcej zmiennych niż w Genshinie. I zastanawiam się, jak odebrałaby to społeczność z Wuthering Waves, gdyby takie ułatwiacze powstały, bo z jednej strony no dla wielu ten ułatwiacz byłby mega, bo klikają, jest automatycznie i nie trzeba myśleć, nie trzeba nic robić, a z drugiej strony to dla tych twórców, którzy w sumie tym się zajmują, oficjalnych czy nie, byłby ogromny cios w plecy i ogromne takie dziobnięcie. Więc moje pytanie do was, jak się do tego odnosicie, bo ja na to teraz patrzę i jest tak, że ja jestem w tej komfortowej sytuacji, że jestem przez Hoyo nienawidzony od samego początku do teraz i, i jak tylko będą mogli, to pozbędą się takich jak ja. Z drugiej strony ci, którzy się cieszyli moim nieszczęściem, oficjalni content kreatorzy nagle z dnia na dzień zostali na lodzie, więc nie to, że schadenfreude troszeczkę, ale no mm, ja. Jest jeszcze jedna rzecz, którą chciałbym poruszyć, jak wbijemy w spekulacje i spoilery, ale może ona została oficjalnie zapowiedziana, więc sprawdźmy to. Czy pokazali już kolejne banery, jakie mają być, nie? Bo jeżeli to gdzieś jest tutaj napisane, ale nie widzę, żeby było, więc możliwe, że jest gdzieś tutaj. E, jest. Nie, nie jest. Dobra, lecimy. Jeżeli to jest oficjalnie podane, to po prostu jest na spekulacjach i spoilerach, chociaż być nie powinno, więc po kolei. Uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery, spekulacje. Jeżeli ktoś nie przepada, to polecałbym przewinąć dalej. Pamiętajcie, wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka, jeszcze większym ziarnem soli, bo nie wszystkie z tych informacji muszą okazać się prawdziwe. Niektóre z nich mogą być trefne od samego początku, a inne mogą być prawdziwe w momencie wycieku, ale zmienić się do chwili wejścia na serwery live. Więc zacznijmy od Youhu i tych informacji, które z nią związane są. Jeżeli mm, update maintenance notes są, notices są poprawne z wersji japońskiej i chińskiej, to Youhu nie jest tak, jak było na testach wcześniej z naszą nowo nadchodzącą ShoreKeeper, tylko jest z Jianem w drugiej połowie, jeżeli nie zamienili banerów miejscami, bo nie mam na razie żadnego potwierdzenia. Jesteśmy na trzy dni przed wejściem nowej aktualizacji, nowym banerem, a oni nie podali jeszcze z żadnej strony oficjalnie tak na sto procent klepniętych, które banery kiedy chcą, więc opieramy się na tym, co mamy z leaków i na razie lecimy dalej. Z bety leaki były takie, że pierwszy baner to powinna być ShoreKeeper wraz z Youhu, Yang Yang oraz Chishą, a w drugiej połowie powinien być Jiyan z Mortefi, Taoqi oraz Sanhua. Jeżeli informacje lecące z japońskiej i chińskiej wersji tam update'u, który ma być, są poprawne, no to by oznaczało, że Youhu wyskakuje na drugą połowę do Jiyana i prawdopodobnie wskakuje za Taoqi, czyli będzie Mortefi, Youhu oraz Sanhua, jeżeli dobrze rozumiem to, co się podziało, bo weźcie pod uwagę, że jakby ja insightu swojego nie mam i to są informacje, które zbierają jakby ludzie, rzucają w moim kierunku Wizzu, Wizzu to wygląda prawdopodobnie, to powiedz, tego raczej nie ruszaj, to mijaj, więc mogę się tu przejechać bardzo. Jeżeli chcą zachować te same postacie, po prostu zrobić swapa, to by oznaczało, że prawdopodobnie Taoqi wyskakuje do ShoreKeeper na pierwszą połowę i jeżeli to jest poprawne, czyli będziemy mieli ShoreKeeper wraz z Taoqi, Yang Yang oraz Chishą. Jeżeli to jest prawda, a nie musi być, bo na przykład mogą tu rzucić kogokolwiek innego, nie wiem. Głosy w internecie bardzo mocno podbijały Danjin, Danjin podbijały, że Danjin wskoczy w miejsce, że Taoqi całkowicie wyleci, a w miejsce Youhu wskoczy Danjin. Co by mi prywatnie nie przeszkadzało, ale z drugiej strony chyba nie będę rolował po ShoreKeeper. Więc na chwilę obecną spodziewamy się, że pierwsza połowa to jest ShoreKeeper wraz z Yang Yang oraz Chishą. Nie znalazłem oficjalnego potwierdzenia, jeżeli jest, to mi przemknęło nad głową, przepraszam, będziemy jutro robili erratę w takim wypadku. Dajcie znać, co myślicie na ten temat i dajcie znać, czy waszym zdaniem jest błąd w Update Maintenance Notices, czy z drugiej strony jest to poprawna informacja i Kuro Games na ostatniej prostej dokonało swapa, zamieniło coś miejscami, bo do ostatniej prostej mogą się zmienić wszystkie rzeczy, ale właśnie dlatego mnie zastanawiało, dlaczego na prezentacji do aktualizacji jeden trzy nie pokazali, jakie są banery, bo jakby pokazali, jakie są banery, to by nie było żadnego problemu, no i ludzie by się nie pruli, przynajmniej same piątki, a jako że tych banerów nie ma, no to jest takie troszkę niepewnie, troszkę niepewnie się bardzo zrobiło. Więc um, nie wydaje mi się, żeby to było zdrowe dla WuWy, nie wydaje mi się, żeby to było zdrowe dla Kuro Games, bo zamiast spekulacji, co mogłoby być, jak mogłoby być i takiego ciekawego gadania na ten temat, to mamy niezadowolenie społeczności i braki, braki informacyjne. To nie o to chodzi. Jakby, jakbyśmy mieli porządne leaki, nie byłoby wojny z leakerami, to nikt by się tym nie przejmował, bo byśmy wiedzieli z przecieków. Ale tych przecieków jest brak, bo próbują łatać rękami, nogami. Więc to tyle, ludziska. Przypominam, że mamy dwa konkursy. W tym momencie jest błogosławieństwo-nocnej-duszy od Foki oraz swaćba-wesele od Bąka. Zapraszam do wzięcia udziału. Jesteście osą, lećcie po całości, a dzisiejsza miastóweczka jest totalnie z randomixa, bo miałem gdzieś lecieć, zacząłem tam biec i zgubiłem wątek po drodze, więc prawdopodobnie ta miejscówka będzie jutro, no ale, ale, ale jestem rozbity, bo analizowałem w głowie dużo rzeczy i mi się rozjechało mentalnie.
Korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym za wasze nieustające wsparcie. Jesteście osom, lisi magowie, wasza magia jest potężna, jesteście osom, lisi arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna, jesteście arcyosą i lisi Twitchernauci, wasza magia jest Twitcher potężna, jesteście Twitcherosą. Na Twitchu widzimy się już dwudziestego dziewiątego na rolowaniu w nowej aktualizacji, najprawdopodobniej po ShoreKeeper. To już jest wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane, więc jeśli ci się podobało, to nie zapomnij dać łapki w górę, a jeżeli wręcz przeciwnie, to poproszę łapkę w dół. Życzę wam miłego dnia, dobrego dzionka, świetnych pięciogwiazdkowych rolek, niech rowerek R N G wam sprzyja, miłego do następnego i hej! Wizzu się odmeldowuje i powiem wam, że, że te tła wyglądają czadersko, no ale... Kuro, kuro, daj żyć!